Siema, z tej strony two high, dziś jesteśmy na C S G O Skinsie, na którym mamy dwadzieścia tysięcy sto złotych, oczywiście z kodzikiem two high dziesięć procent do doładowania i darmowe dwa złote dziesięć groszy na przetestowanie strony. Dużo metod płatności, jak widzicie, macie karty, macie skiny, macie krypto, macie wszystko, czego dusza zapragnie. Oczywiście dwadzieścia kafli, no coś pokminimy, ale oprócz tego, do wygrania dwie koski, Huntsman Knife Night, Fashion Knife Black Laminat, dla każdego, który doładuje z kodzikiem two high, za co najmniej dyszkę, no myślę, że przyjemne prezenciki. Oczywiście mm, <laughs> konkursy będą, będzie więcej konkursów, wystarczy, że zaczniecie doładowywać, zaczniecie odbierać, to przygotuję dla Was coś więcej. Dzisiaj przetestujemy ten Year Anniversary, czyli nowy evencik na C S G O Skinsie. Kliknijmy sobie Favor Box Case. Sprawdźmy, pierwszy drop to jest Night Riot. Ok, ta skrzynka nie dropi. Kolejna Surprise Party Case. Spróbujmy tego. Mm, Signal, Galil A R. No, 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 nie uśmiecha mi się to, bo to jest, e, nadal leciutka strata, więc lecimy dalej. Birthday Cake Case, dwadzieścia jeden złotych, dropimy z tego Downtown M dwa cztery dziewięć. Okej, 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 osiem sześćdziesiąt dziewięć, no to nie jest moje marzenie, żeby takie rzeczy dropić, więc lecimy dalej. Piniata Case. O, In Living Color, ale nadal to chyba nie jest profit. trzydzieści złotych, mhm. And Golden Era Case, dwieście dziesięć złotych. Sprawdźmy, jak to leci. Ok, Neo Noir Glock osiemnaście. Ajajajajajajaj. pięćset sześć złotych. To rozumiem. That's how poppin' works. Przepięknie. Oczywiście z rzeczy, które wam dropną, mm, do dwudziestu itemów można sobie wymienić, e, na, na Exchangerze w C S G O Skinsie na jeden inny skin. Można też wymienić na parę innych. Przepiękna sprawa ogólnie. Ogółem, ogółem całe te. Sprzedajmy sobie to. Wejdźmy w Case Battle, bo już mamy pierwszy profit dnia. Oj, nie zdążyłem, abym sobie kliknął coś takiego z chłopakami. No ale nic, stwórzmy swoją w takim razie, stwórzmy swoją historię. Cena malejąco. Eee, wrzućmy Golden Era Case. Skoro nam oddał, to dziesięć razy na teścik dwa tysiące sto złotych w trybie Underdog. Dajmy Underdoga dwieście, dwa tysiące sto złotych, dwieście dziesięć złotych skrzynka. Oczywiście. Dużo osób gra na C S G O Skinsie, jak widzicie, nawet nie musiałem dodawać bota, ktoś od razu dołączył. O to chodzi, o to chodzi. Więc jak na razie trochę gorszy drop, e, bardzo ładnie. Mhm, niech mu dropi jak najlepiej, niech mu się wiedzie jak najlepiej. I żebym ja nic nie dropił. To jest najważniejsze. Shield Lightning, ok, ale ja mam tutaj Leaded Glass, Minimal Wear, StatTrak. U, kałaszek jakiś, e, sto dwadzieścia osiem, New Rage, but he, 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 he got no, no, Glock osiemnaście, Factory New. E, ok, tysiąc pięćset dla niego, mam pięć skrzynek, więc na pewno, na pewno on dropi trochę lepiej, a nawet dużo lepiej niż ja. Już teraz, jeżeli byśmy to wygrali, mamy profit, więc mam nadzieję, mam nadzieję, że on dropnie Rare Special Item.
Że mu się to skapnie. Okej, przepięknie, elite build, farmi mnie, farmi mnie to. Eee, przepięknie. <laughs> Puśćmy tą emotkę i żeby nam teraz poleciał, ko- no nie poleciała kosa, więc dobrze. Dobrze, nie wykrakałem, mamy naprawdę przepiękny profit, trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt osiem złotych. Leci do naszego ekwipunka, więc ja jestem zadowolony, ja jestem zadowolony, nie wiem jak wy, ale ja to lubię, ja to lubię. Oprócz tego dostaliśmy tokeny, tokeny z sklepu Bitwy Skrzynek można wymienić na przeróżne nagrody. Nagród jest sporo, jak widzicie, jest zawsze co wybrać, jakieś kostki są, więc to jest dobry cashback, warto sobie to kumulować. Oprócz tego, skoro jest event, to są tokeny eventowe. Tokeny eventowe można wrzucić w Król Wzgórza, codzienny e, ranking e, i tutaj wymieniać na przepiękne skiny, użyć skina, otwierać babeczki, okidoki i w handlarzu bronią wymieniać tokeny na broń. pięć, cztery, sześć, jeden, zapłać i wymieńmy siedem, dwadzieścia siedem. O to chodzi, o to nam chodzi. Więc wejdźmy jeszcze raz w Case Battle. Uff, uff, tom dwa, dwa, trzy. siedem skrzynek, trzy tysiące złotych. No tracimy teraz sporo, jeżeli tego nie wygramy. Jest to normalna bitwa, więc yy, na ulepszonym trybie, więc tutaj fajnie jakby coś nam dropnęło. Takiego mocnego, dobrego i przyjemnego. Bardzo bym się ucieszył. Okej, jest ten gloczek, Neo Noir, Minimal Wear StatTrak, ale nadal cztery skrzynki, a mamy dwa tysiące dziewięćset czterdzieści złotych wydane. Oczywiście fajnie, że prowadzimy, fajnie jakbyśmy utrzymali to prowadzenie jeszcze przez kolejne skrzynki. cztery na cztery Daybreak za trzy tysiące sto osiemdziesiąt trzy złote. Czaisz to? <laughs> Czaisz to, widzę, cztery kafle, cztery kafle. I po prostu zgarniamy tą bitwę, czyścimy. Mm, jeszcze gloczki do... Pff, sześć tysięcy czterysta złotych. sześć tysięcy czterysta złotych. Czajcie to. pięć tysięcy złotych profitu z nowego eventu. Ja dziękuję wam za oglądanie. Przypominam, kodzik tutaj, przepiękne skiny do odebrania. No i co? No i to by było na tyle. Do następnego. Yo!